Cześć, witam na moim kanale. Słuchajcie, akurat w tym odcinku będziemy zajmowali się m.in. właśnie hulajnogami elektrycznymi w związku z zmianą przepisów o prawie ruchu drogowego, które weszły w życie pod koniec właśnie maja, a wprowadziły szereg nowych pojęć właśnie urządzeń transportu osobistego, w skład których właśnie wchodzą takie hulajnogi elektryczne, czy także urządzenia wspomagające ruch. Tutaj chociażby dotyczy to wrotek, rolek, deskorolek. Do tej pory można powiedzieć, że to była taka szara strefa, natomiast to zostało już w końcu uregulowane. Takie najważniejsze zmiany, na przykład zabrania się na przykład kierowania hulajnogą elektryczną po jezdni, która dopuszcza prędkość większą niż 30 km na godzinę. Oczywiście nie można będzie kierować taką hulajnogą elektryczną w stanie po spożyciu alkoholu albo w stanie nietrzeźwości. Zakazane będzie także przewożenie hulajnogą elektryczną innych osób, zwierząt i przedmiotów, czyli czasami jak widzimy takie obrazki, że dwie osoby na tej jednej hulajnodze, to już to będzie, czyli to już będzie nielegalne. A także pozostawianie właśnie hulajnóg elektrycznych i urządzeń transportu. Ponadto wprowadzono również obowiązek posiadania specjalnych uprawnień przez osoby właśnie w wieku od 10 do 18 lat do kierowania taką hulajnogą elektryczną, czyli na przykład takiej karty rowerowej albo prawa jazdy kategorii AM, A1, B1 lub T bądź wyższego. Nie jest wymagane posiadanie takiego dokumentu w przypadku osób, które już ukończyły 18 rok życia, czyli tak jest podobna taka regulacja, co kiedyś było w przypadku właśnie takich skuterków, nie pojemność silnika do 50 cm3 kiedyś. A co w przypadku na przykład dzieci takich, które jeszcze nie mają ukończonego 10 roku życia? Oczywiście jest zakazane, żeby one poruszały się takim urządzeniem po drodze, natomiast w przypadku, gdy pozostają pod opieką osoby dorosłej, mogą poruszać się właśnie w strefie zamieszkania. Proszę Państwa, i o tym, i o innych zasadach w tym odcinku dalej kontynuujemy rozmowę z moim właśnie kolegą z kancelarii, radcą prawnym Piotrem Smyklą. Zapraszam do oglądania.
A co do hulajnóg elektrycznych, bo w ogóle te zmiany, które zostały wprowadzone, dotyczą też hulajnóg elektrycznych.
O, no to ciekawe.
Ale też zostały wprowadzone kwestie dotyczące urządzeń wspomagających poruszanie się, to na takiej zasadzie.
A, czyli to jest taka definicja teraz tej hulajnogi elektrycznej, tak?
Taka definicja, no, znaczy dokładnie nie przytoczę, natomiast generalnie chodzi o to, że osoby, które korzystają z takich urządzeń do poruszania się, no też zostały opisane ich nowe prawa. No w zasadzie, że...
A właśnie, czy byś mógł powiedzieć, jakie są obowiązki takiego korzystającego z tej hulajnogi elektrycznej? Czy taki korzystający z hulajnogi elektrycznej musi mieć jakieś dodatkowe ubezpieczenie, musi mieć uprawnienia do jazdy tą hulajnogą, czy musi mieć wiek jakiś?
Znaczy generalnie jest ograniczenie co do wieku, bo jest ograniczenie 10 lat, więc osoba...
Aha. O, no to ładnie, no to w zasadzie nie można kupić ważniejszej, bardziej wartościowej rzeczy w sklepie, bo ograniczoną zdolność do czynności prawnych taki ktoś ma dopiero od 13 roku życia, ale już może jeździć na hulajnodze elektrycznej.
Tak, no. Elektrycznej, tak? I w kogoś wjechać z prędkością 20 km na godzinę, bo ograniczenie jest do 20 km na godzinę.
No i co? No i kto by odpowiadał za takiego dziesięciolatka?
No rodzic.
No rodzic, no w zasadzie właśnie w opieki, nie?
No.
Więc no rodzice tutaj pilnujemy dzieci i no generalnie jak już dajemy im taki sprzęt do poruszania się, no to jednak trzeba tutaj jednak odbyć taką powiedzmy też rozmowę na temat zasad zachowania się, no i że lepiej, żeby oni potrafili jeździć.
Jeżeli jest oczywiście ścieżka rowerowa, no to wtedy poruszamy się hulajnogą elektryczną po tej ścieżce. Jeżeli nie ma takiej ścieżki, to można jechać jezdnią. Karta rowerowa lub prawo jazdy kategorii AM, A1, B1 czy T.
Czyli trzeba coś mieć.
Mhm. Teraz tak, tylko w strefie zamieszkania dziecko pod opieką dorosłej po chodniku trzeba będzie poruszać się z prędkością zbliżoną do prędkości pieszych.
Czy będzie można utrzymać równowagę w ogóle, jak się prędkość pieszego zbliżoną do prędkości pieszych? No to jest ciężko chyba też, tak.
No tak, no bo generalnie oprócz tej granicy tego wieku 10 lat, jeszcze taka osoba będzie musiała posiadać no, kartę rowerową, ewentualnie określoną jeszcze w przepisach inne, tam AM bodajże, A1, B1 prawo.
Mhm.
To jest chyba prawo jazdy, tak? To jest AM, A1, B1, to też się chyba jako prawo jazdy nazywa.
Tak. A ta prędkość zbliżona do prędkości pieszych to też to jest takie no niedookreślone, no bo przecież nie będzie ci stał strażnik miejski z fotoradarem na ścieżce rowerowej.
No tak, no bo są właśnie odcinki takie, że nie ma tej ścieżki rowerowej i no co, no jedziesz po chodniku i co, no pieszy chyba z przeciętną prędkością 8 km na godzinę się porusza.
Rower się porusza 12 km na godzinę, jedząc tak średnią prędkość, jak właśnie podczas ruszania, nie?
Tak powolutku, czy nie? A to pieszy jak? To 6 km na godzinę?
No, słuchaj, 10 km na godzinę to jak biegniesz generalnie, to jest takie tempo podczas takiego truchtu, nie?
No to ja nie wiem jakby. No tak, no. Czyli 8 to by był taki bardzo szybki trucht.
Bardzo szybki, no, czyli 5 na godzinę to byłoby.
No to ja nie wiem. To ja nie wiem, nie opłaca się <laughs> elektrycznej być na chodnik w takim razie.
Tak. No oczywiście, no to jest pod tym kątem. Poza tym, nie wiem czy pamiętasz, w ogóle w Sopocie jest na ścieżce rowerowej ograniczenie prędkości do 10 km na godzinę i to jest w zasadzie bardziej <laughs> żartu, bo no przecież tam się nie stoi z fotoradarem i tak dalej.
Mhm. Mhm.
Poza tym no te hulajnogi i rowery nie mają przecież żadnego tutaj miernika prędkości, więc nadkierujący tą hulajnogą nie jest w stanie określić, z jaką prędkością jedzie, nie?
Mhm. A wyobrażasz sobie policjanta, który stoi i strzela z fotoradaru, słuchaj, wtedy? <laughs> To by było dobre.
<laughs> Tak. Tylko że jest taki mały myk, że odpowiedzialności za wykroczenie, no to nie podlega osoba, która nie ukończyła 17 roku życia, więc w tym momencie te wszystkie dziesięciolatki i tak dalej, no to również nie będą za to odpowiadać.
No właśnie.
<laughs> Więc w zasadzie to prawo hulajnóg to jest pod kątem korzystających bardziej sztuka dla sztuki, natomiast ono niesie bardziej obowiązki ze strony firm, które wynajmują te hulajnogi w zakresie właśnie odpowiedzialności za porzucenie hulajnogi, za to, żeby one nie były gdzieś tam się walały na terenach i tak dalej.
Tak, bo te przepisy wprowadziły możliwość, i będzie to stwierdzał na przykład policjant czy strażnik miejski, odholowania tego urządzenia, tej hulajnogi na koszt właściciela.
A wcześniej tego nie było.
Nie było tego wcześniej, no i dlatego można było też zobaczyć bardzo porozrzucane te hulajnogi elektryczne w Gdańsku. No w wielu miejscach one leżały, często zastawiały te chodniki, no nie było to bezpieczne.
No ja tutaj w Zaroślach często znajduję akurat w parku, <laughs> że jest gdzieś jakoś porzucone, bo ktoś się tam zatrzymał. Natomiast no to no,
W Waszyngtonie jak byłem, to tak samo te hulajnogi potrafiły leżeć w takich miejscach, że to jest nawet nieprawdopodobne, w miejscach, gdzie naprawdę to było niebezpieczne, więc to nie jest też problem, myślę, polskiego podwórka.
Polski, no to jest wszędzie tak naprawdę. Tak samo jak właśnie wykorzystywaniem rowerów na najem. No, mieliśmy akurat jest Mewo. W zasadzie co, na temat hulajnóg to wszystko chyba powiedzieliśmy, co trzeba. Pochylnie elbląskie, statek właśnie wpływa na pochylnię. O.